Cześć, witajcie. Przed Wami kolejne Volvo X C sześćdziesiąt, tym razem trzy dwa w napędzie na cztery koła. W przebiegu około stu trzynastu tysięcy kilometrów. Sprowadziliśmy je na zamówienie naszych klientów. E, zajęliśmy się oczywiście naprawą oraz serwisem olejowym, przygotowaniem klimatyzacji, wszystkimi formalnościami dotyczącymi akcyzy, tłumaczeń, przeglądu. A więc klienci przyjeżdżają do nas z tablicami i mogą ruszać w drogę. Samochód uszkodzony był z przodu. E, była wymieniona maska, zderzak, wzmocnienie przednie, lewa lampa, lewy L E D, lewy błotnik, e, i lewe zawieszenie. Amortyzatory oczywiście wymieniliśmy dwa. E, wymiany wymagał również lewy wahacz. O-, przygotowaliśmy auto do jazdy. W środku tak samo. Wyprane, wysprzątane. Wystrzelone były poduszki, była wystrzelona poduszka kierowcy oraz dwie kurtyny. Kupiliśmy z demontażu, bez regeneracji. Pasy tak samo. Samochód ma dach panoramiczny, dwustrefową klimatyzację, podgrzewane tylne siedzenia. Po wypraniu ta beżowa tapicerka odzyskała bardzo dużo życia. E, jest to <clears throat> samochód z silnikiem trzy dwa, jak wspominałem, który idealnie nadaje się do montażu instalacji gazowej. Jak większość Volvo z Ameryki, y, jest tutaj elektryczna klapa, jest tutaj stary grill włożony na życzenie klienta, ponieważ on miał urwany tylko jeden zaczep. Może się jeszcze do czegoś przyda. A więc tak prezentuje się auto w całości po wszelkich naprawach. Jeżeli jesteście zainteresowani importem podobnego Volvo, zapraszam do kontaktu.